Czasem to nie krzyk kończy relację, czasem to cisza. Cisza, w której mówisz do siebie: już nie mogę. I właśnie ta cisza, ta decyzja, to coś, czego narcyz nie potrafi znieść.
Bo kiedy w końcu przestajesz grać w jego grę, on traci coś więcej niż partnerkę. Traci władzę. A dla narcyza to koniec świata.
Zanim wejdziemy głębiej, zasubskrybuj nasz kanał. Tu rozmawiamy o emocjach prawdziwie, bez udawania. I jeśli to, co usłyszysz, będzie dla ciebie ważne, podziel się tym w komentarzu. Nie jesteś sama. Nie jesteś sam.
Narcyz nie kocha cię tak, jak myślisz. Kocha to, co dzięki tobie czuje. Podziw, siłę, przewagę. Jesteś dla niego lustrem, w którym chce widzieć tylko siebie. Doskonałego.
Ale co się dzieje, gdy przestajesz to lustro trzymać? Gdy przestajesz potwierdzać, że on jest najważniejszy, to dla niego jak cios, jak zdrada.
Bo on cię nie widzi naprawdę. Nie widzi twoich łez, twojego zmęczenia, twojej samotności w związku, który przecież miał być bliskością.
I w końcu nadchodzi ten moment, kiedy mówisz dość, nie z krzykiem, czasem szeptem, ale dla niego to jak trzęsienie ziemi.
Nie przyjmie tego z godnością. Nie usiądzie z tobą i nie powie: porozmawiajmy, co poszło nie tak. Zamiast tego wybuch albo cisza, zimna, karząca.
Zacznie cię karać za to, że odważyłaś się odejść, albo, co gorsza, uprzedzi cię i sam cię odrzuci, tylko po to, by mieć kontrolę nad historią.
Ale to nie ty jesteś winna. To jego sposób na przetrwanie. Bo w środku, choć nigdy się do tego nie przyzna, narcyz to przerażone dziecko. Zawstydzone, samotne, głodne aprobaty.
Ale nie jesteś już odpowiedzialna za to dziecko. Nie jesteś jego matką, terapeutką, służącą. Jesteś sobą. I masz prawo wybrać spokój.
Tylko przygotuj się. On nie odejdzie bez walki. Zaczną się wiadomości, próby wciągnięcia cię w nową dramę. Zarzuty, że to ty jesteś toksyczna.
A potem przyjdzie etap uwodzenia. Będzie próbował wrócić z kwiatami, obietnicami, ale to nie miłość, to panika.
Bo ty byłaś jego karmicielką, a teraz głoduje. I zrobi wszystko, by odzyskać to, co mu dawałaś, nawet jeśli nigdy tego nie docenił.
Ale on nie wraca do ciebie. On wraca do kontroli. I jeśli pozwolisz mu wrócić, zaczniesz tę samą historię od nowa, tylko z większym bólem.
Bo z każdym powrotem coraz trudniej uwierzyć, że zasługujesz na coś więcej. A zasługujesz. Na ciszę bez napięcia, na dotyk bez strachu, na spojrzenie, które widzi ciebie.
Narcyz tego nie zobaczy, bo nie widzi ludzi, widzi rolę, funkcję.
Ale ty nie jesteś funkcją, nie jesteś dodatkiem do czyjegoś ego. Jesteś osobą z uczuciami, marzeniami, prawem do granic.
Więc gdy mówisz odchodzę, nie odchodzisz tylko od niego. Odchodzisz od bólu, od manipulacji, od nieustannego udowadniania, że zasługujesz na miłość.
Bo miłość nie ma być testem. Miłość to spokój. A jeśli nie znasz tego spokoju, to nie była miłość.
Więc kiedy narcyz cię nienawidzi za to, że odchodzisz, pamiętaj, to nie ty go zniszczyłaś. To jego ego nie wytrzymało prawdy.
A prawda jest taka, że nie jesteś już ofiarą. Jesteś kobietą, która odzyskuje siebie, która wybiera siebie.
I nawet jeśli on będzie cię oczerniał, prowokował, szantażował emocjonalnie, nie musisz już na to odpowiadać.
Bo twoje nie to świętość, to twoja granica, to twoje ocalenie.
Jeśli w tej historii odnajdujesz siebie, napisz do nas w komentarzu. Nie jesteś sama. I nie musisz przechodzić przez to w ciszy.
Zasubskrybuj nasz kanał, jeśli chcesz więcej takich rozmów, gdzie nie udajemy, gdzie mówimy szczerze o trudnych emocjach. Bo tutaj nikt nie ocenia.
Tutaj uczymy się być sobą, bez strachu, bez wstydu, z godnością.
Masz prawo odejść.
Masz prawo nie tłumaczyć się z tego.
Masz prawo być szczęśliwa.
Masz prawo być wolna.
I masz prawo zacząć od nowa, po swojemu.